Wlazł pies do kuchni i porwał mięsa ćwierć. Jak kucharz to łobaczył, zarąbał go na śmierć. Spuścił z niego krew, skórę zdarł z guptaska. Śmieje się i mówi, smaczna takie kiełbaska. Kucharz to morderca i ohydny głupiec. Teraz my go podpalimy po to, żeby upiec. Raz, dwa, trzy, po krzesiwo biegniesz ty! Bardzo ciekawa wyliczanka. Ktoś ty, idź stąd! – Co robicie same na bagnach? – Nie same. no z babcią. – Pytam, skąd się to wzięłyście? – My są sieroty. – Wszyscy? – Wojna jest to i są sieroty. Co się tak dziwujecie? – Szukam wiedźm z Krzywuchowych Moczarów. – Ty sam jest, jak wiedźma. W – Wiedźmy z Moczarów? Nam nie wolno chodzić po moczarach. Babcia zabrania. Jak zniknął mój brat Ziemek, to babcia powiedziała, że to dlatego, że poszedł do lasu i zabłądził. Babcia potem strasznie płakała. Może jeszcze wróci? Na bagnach zgubiła się młoda kobieta. Miała szare włosy i bliznę na twarzy. Widzieliście kogoś takiego? Tu nie ma żadnych dziewuch. A ja to co jestem? Co z ciebie za dziewucha? Dziewuchy mają cycki. Właśnie. Kiedyś, jak przez wieś wojsko szło, to wioskowy dziad krzyczał Chowaj ta dziewki po lasach! Nie żołdaków cyckami nie rażą, bo biada im! Tak mówił A jest tu jeszcze ktoś prócz was? Znaczy się kto? Ktoś to mógł widzieć, ta dziewczyna? Jak sześciołokie drzewo? Drzewo w tym roku śpi. Może Janek? A co to za rozmowy? Co za pogaduszki, ja się pytam? Tu nie wolno być nikomu. Tylko dzieci. Moje dzieci tu mogą być. A tyś co za jeden. Z bronią, jak bandyta? Te dzieci są pod twoją opieką? To są moje wnuczki. Babcia jest dla nas bardzo dobra. Nawiszę, że będzie zupa ze skwarkami. Czasem dzieci giną w lesie. Tęsknię za nimi. Nie widziałeś ich w lesie? Nikt nie widział. Jesteś wiedźmą z bagien? Ponoć na krzywuchowych moczarach. Ja wiedźmą? Nie, nie mam miotły ani sowy. I ani jednej brudawki na nosie. Mam piękny nos. Przyjrzyj się, widzisz? Babu nie ma ładny na halek. Moje ty kochanie. Dzieci są takie słodkie. Kto to jest Janek? Janek, Janek połknął dzbanek. Potem pierdział cały ranek. Jak ty się wyrażasz? Zmyślają i zmyślają, nic tylko zmyślają Rozmawiałem z dzieciakami o dziewczynie, której szukam Ja byłam bardzo ładną dziewczyną Nosiłam taki długi warkocz, co mi go mamusia Pletli i sukienki miałam w kwiaty Może ją widziałaś, młoda, ma szare włosy To twoja narzeczona Raczej córka Córka? Moja śliczna, dobra córeczka I ta jej siostra gdzie one teraz są? A może krzywda jakaś im się dzieje? Dosyć tego. Zadałem proste pytanie: widzieliście te dziewczyny, czy nie? Nie bójcie się. Nie ma się co bać, babciu. Jemu zależy to się złości. Może Janek coś wie. Zaprowadzę go do Janka, zanim go szlak trafi. Janek jest zmyślony. A ty nie powinieneś używać brzydkich słów. Marsz do chaty. Za karę będziesz stał w kącie, już ja cię przypilnuję. A ty przestań straszyć dzieci! Idź sobie stąd! Idź! Co tu robi obcy? Ha, ale Co tu robi obcy?